Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. W Wielki Wtorek Kościół proponuje nam lekturę fragmentu z księgi proroka Izajasza, który nazywany jest drugą pieśnią nie tyle o słudze pańskim, ale pieśnią samego sługi pańskiego, bo ów sługa pański zwraca się do nas. Zanim przeczytamy sobie ten fragment z księgi proroka Izajasza, jedno słowo komentarza. Te słowa miały swoją wymowę już w Starym Testamencie, w czasach proroka Izajasza. Po wiekach jako chrześcijanie, czytając je za łaską Ducha Świętego, widzimy ich spełnienie w Jezusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. To spełnienie się proroctwa w Jezusie z Nazaretu nie jest jednak prostą realizacją tego, co napisano, ale przebiega w sposób nieoczekiwany, wykracza poza przewidywalne granice. Jezus nie ogranicza się do odegrania, jak w teatrze, już ustalonej roli, roli Mesjasza, roli sługi pańskiego, ale dodaje pełnię, którą wcześniej trudno było sobie nawet wyobrazić. Dlatego prośmy Ducha Świętego, byśmy słuchając sługi Pańskiego mogli zobaczyć w Jezusie spełnienie się tych słów. I coś jeszcze, bo o to też chodzi w lectio divina, że Duch Święty prowadzi nas do zobaczenia nie tylko jak te słowa spełniają się w Jezusie, ale Duch Święty chce, aby to, co dokonało się w Chrystusie, spełniło się jeszcze w nas samych i w świecie. U proroka Izajasza czytamy: Posłuchajcie mnie, wyspy, ludy najdalsze, uważajcie. Powołał mnie Pan już z łona mej matki, od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta, w cieniu swej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie. I rzekł mi: Ty jesteś sługą moim, Izraelu, w Tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem: próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły, lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Wsławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. A mówił: To zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi.
Sługa Pański wyznaje: Pan ostrym mieczem uczynił me usta, w cieniu swej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swym kołczanie. Miecz i strzała, a zwłaszcza miecz, są w Biblii symbolami skutecznego słowa i wymowy. Na przykład w Apokalipsie z ust tego, który mówi do kościołów, wychodzi miecz obosieczny, ostry. W liście do Efezjan, kiedy święty Paweł opisuje zbroję Bożą, w którą ma być wyposażony, którą ma na sobie nosić chrześcijanin, pisze o mieczu ducha. Weźcie miecz ducha, to jest Słowo Boże. Być może najbliższym nam obrazem jest ten z listu do Hebrajczyków, że Słowo Boże jest skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. I oczywiście najpierw chcemy te obrazy odnieść do Jezusa. On jest Słowem wymownym. Jest Słowem wcielonym, które nawet gdy milczy, jest wymowne. Milczący Jezus w męce to wymowna miłość. Jezus jako Syn Ojca, jako Słowo Ojca jest skuteczniejszy i bardziej ostry niż miecz obosieczny. Jest jak skalpel w ręku najlepszego lekarza. Pomaga nazywać białe białym, czarne czarnym, dobro dobrem, zło złem. I leczy. Nacina ranę, aby leczyć. Jest równocześnie lekarstwem, które jest wprowadzane w ranę, by leczyć. To naprawdę strzała, którą Bóg Ojciec ma ukrytą w cieniu swojej ręki, utajoną w swoim kołczanie. To obraz, którego teraz możemy bardzo potrzebować, że Jezus, Syn Boży, który stał się człowiekiem, jest lekarzem i lekarstwem, które Bóg Ojciec utaił w swoim kołczanie i 2000 lat temu wyciągnął i teraz wyciąga. Ale to słowo, które spełniło się w Jezusie, ma się spełnić jeszcze w nas i w świecie. Możemy też zmierzyć się ze słowami pieśni Sługi Pańskiego w ich świetle i w ich świetle czytać siebie samych. Możemy pytać, jak odnajduje się w obrazie strzały zaostrzonej, którą Bóg utaił w swoim kołczanie. Jak odnajduje się w obrazie strzały wybranej albo dobrze dobranej, jak czytamy w tekście greckim czy łacińskim. Jak odnajduje się w obrazie wybornej strzały, jak to przetłumaczył Jakub Wujek. Ten obraz konfrontuje mnie z moim życiem, bo przyglądając się mojemu życiu, mogę zobaczyć dużo nieostrości, dużo kompromisów.
Czasem odnoszę wrażenie, że moje myśli, a co gorsza moje słowa czy czyny są niewyraziste, nieostre, takie zamglone. To tak jak wtedy, kiedy robimy zdjęcia czy kręcimy film i czasem wychodzi takie zdjęcie poruszone, nieostre. Czasem mam wrażenie, że jestem raczej jak taka tempa i byle jaka strzała, która w nic się nie wbije. Mamy dobre zamiary, a skutek jest marny. W tym kontekście może się w nas pojawić pragnienie, by być wymownym, by być elokwentnym. Duch Święty, patrząc na tego, który jest Słowem Boga, słowem bardzo wymownym, chce nas czynić słowami Boga, chce nas czynić wymownymi, elokwentnymi. I choć nie wszyscy mają dar elokwencji w takiej samej skali, to jednak Duch Święty chce sprawiać i jeśli Mu pozwalamy, sprawia, że nasze życie, nawet milczące, staje się wymowne. Przeszywające do szpiku kości mogą być słowa, ale jeszcze bardziej przeszywające jest życie zwyczajnych chrześcijan. Tu chciałbym podzielić się z wami słowami, które powiedział Henry Lubac. Najlepsi i najbardziej aktywni chrześcijanie nie muszą wcale się rekrutować spośród uczonych lub ludzi szczególnie uzdolnionych, spośród intelektualistów, polityków czy społecznych autorytetów. W konsekwencji ich głos nie rozbrzmiewa w gazetach, a ich czyny nie zajmują opinii publicznej. Żyją ukryci przed oczami świata i jeśli osiągną pewną popularność, to tylko drogą wyjątku i na starość, zawsze pod groźbą dziwacznych zniekształceń. Nawet wewnątrz Kościoła wielu z nich uzyskuje bezsporne poważanie najczęściej dopiero po śmierci. To jednak właśnie oni, bardziej niż wszyscy inni, przyczyniają się do tego, że nasza ziemia nie staje się piekłem. Większość z nich nie zadaje sobie pytania, czy ich wiara jest przystosowana, ani czy jest skuteczna. Wystarczy im, że nią żyją, a rodzące się stąd i często ukryte owoce nie są przez to mniej cudowne.
W obliczu jakiegoś niepowodzenia swojej misji sługa pański woła: próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły. On i my, my też bywamy umęczeni codziennym zmaganiem, brakiem efektów czy owoców. I możemy przeżyć swoje utrudzenie na modlitwie. Możemy wypowiedzieć swoje utrudzenie przed Bogiem. I znów pomocne może być dla nas, że robił to również Jezus. W nim te słowa też spełniły się w sposób nieprzewidywalny. On, Syn Boży, który stał się człowiekiem, z głośnym wołaniem i płaczem zanosił prośby i błagania do Ojca i został wysłuchany dzięki swojej uległości. On miał doskonałą dyspozycję do posłuszeństwa, ale cnotę posłuszeństwa wyrabiał sobie jak każdy człowiek, powtarzając akty posłuszeństwa. Miał doskonałą dyspozycję do ufności pokładanej w Bogu, ale cnotę ufności wypracowywał, ponawiając akty ufności pośród codziennych zmagań. Nasza rozmowa z Bogiem może się wtedy stać okazją do usłyszenia: nie bój się, jesteś sługą moim, w Tobie się rozsławię, w Tobie zostanę otoczony chwałą. Bóg ma nadzieję nie tylko, że kiedyś będę Jego sługą, ale On już dziś widzi we mnie Jego sługę, pragnącego żyć na Jego chwałę. I na koniec chcę odnieść się do słów Boga, do owego sługi, do Jezusa, do mnie. To zbyt mało, iż jesteś mi sługą. Często słyszałem w nich wezwanie: chcę od Ciebie więcej. Albo obietnicę, nowe obdarowanie. Chcę dać Ci więcej. Ale w tych dniach znów wróciły do mnie te słowa w brzmieniu, jakie mają one w greckim przekładzie Starego Testamentu, którym posługiwał się Kościół pierwotny, czyli w Septuagincie. Ten grecki przekład, choć nie zawsze dosłowny, jest wymowny i piękny. Słowa Boga do sługi brzmią tam tak. To wielka dla Ciebie rzecz, być nazwanym moim sługą, po to, abyś odnowił plemiona Jakuba i przyprowadził z powrotem rozproszonych Izraela i tak dalej. To wielka dla Ciebie rzecz, być nazwanym moim sługą.
Bóg nadal chce dać mi więcej. Mówi, to zbyt mało, chcę dać Ci więcej, ale Bóg mówi mi, że już samo bycie Jego sługą, że bycie do całkowitej Jego dyspozycji jak syn jest wielką rzeczą. To, że jestem w cieniu Jego ręki i że On mnie utaił w swoim kołczanie, jest wielką rzeczą. A może nasze życie teraz w ukryciu jest jak bycie strzałą zaostrzoną w kołczanie Boga i jest czymś wielkim. Być ukrytym w cieniu Boga, być utajonym w kołczanie Bożym, to znaczy być wybranym, zaostrzonym przez Boga. To znaczy być formowanym w ukryciu przez Ducha Świętego, po to, by kiedyś, kiedy Pan Bóg tego zapragnie, zostać posłanym w świat jak strzała zaostrzona. A może właśnie teraz Pan Bóg w czasie epidemii wyciągnął i wyciąga ze swojego kołczana wiele zaostrzonych, wybornych strzał. Ujawniło się przecież wielu pięknych i pełnych poświęcenia ludzi, którzy wcześniej żyli jakby utajeni. Prośmy Ducha Świętego nie tylko o odkrycie tego, że te słowa o słudze pańskim spełniły się w Jezusie, ale o odkrycie tego i realizację tego, że one spełniają się i spełnią się również w nas. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.